Szkolna drużyna zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w tym roku obchodzi trzydziestolecie swojego istnienia. Przez trzydzieści lat przewinęło się w naszym gronie ponad pięćset dzieci. Na dodatek trzydzieści roczników naszej szkoły było i działało w szkolnej drużynie B R D. Możemy powiedzieć również, że jest to już trzecie pokolenie, które tutaj jeździ i się szkoli.
Uczę się w B R D, aby w przyszłości łatwiej zdać na prawo jazdy.
Aby czuć się pewniej i bezpieczniej na drodze.
Bo uczę młodszych bezpieczeństwa.
Bo bezpiecznie będę jeździć samochodem.
Drużyna B R D w tym roku wygrała Mistrzostwo Polski w grupie młodszej i będzie reprezentowała Polskę na Mistrzostwach Europy w Serbii. Grupa starsza zajęła trzecie miejsce, zdobywając też tytuł wicemistrza Polski. Niestety nie będą jechać na Mistrzostwa Europy, ale sukces jest wielki.
We współpracy z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego organizujemy od dwa tysiące jedenastego roku Ligę Mistrzów B R D, na którą przyjeżdżają drużyny z dwunastu województw z całej Polski.
W roku szkolnym dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym i w roku szkolnym dwa tysiące siedemnastym dwa tysiące osiemnastym realizowaliśmy granty B R D-owskie wspólnie z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego. Dzięki temu mamy tak wspaniałe miasteczko.
Szanowni Państwo, wszystko, co robimy w Biurze Ruchu Drogowego w Opolu, robimy w kontekście podniesienia bezpieczeństwa ruchu drogowego na opolskich szosach i ulicach. Szczególnie w odniesieniu do naszych najmłodszych, czyli do dzieci i młodzieży, które biorą udział w konkursach, które wygrywają te konkursy, które mają znakomitą wiedzę. Ostatni taki ogólnopolski konkurs odbył się w Kędzierzynie-Koźlu. Nasze dzieciaki popisały się kapitalną wiedzą. Wszystko, co będziemy robić w przyszłości i co robimy do tej pory, ma bezpośrednie przełożenie na bezpieczeństwo na naszych drogach. Zainteresowanie dzieci i młodzieży tym obszarem ma bardzo duże znaczenie, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Dlatego trzymamy kciuki za powodzenie tego projektu na przyszłość.